Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Trener Dejan Mihevc po turnieju ANWIL Basketball Cup. Trenerze, dużo materiału do analizy po tych dwóch spotkaniach.
No ja, na pewno e, myślę, że dla nas te mecze byli bardzo ważni. To były tak jak, nie wiem, dwa gracze zupełnie byli nowi, nie? Ten e, Green i Moore. Oni tylko poniedziałek przed turniejem zaczęli z nami trenować. I jeden i drugi mieli problemy, jeden z jetlagiem, drugi z tym, z tą kontuzją. I dlatego myślę, że to było bardzo ważne, nie? I jak wszyscy mogli zobaczyć, nie? My wczoraj oglądali, jaki był to nasz pierwszy mecz, jak jest to, to ale to ja myślę, że jest normalnie, nie? To dwa nowa, ważne gracze u rotacji i wszystko się zmieni. Zmieni się rotacja, zmieni się e, role e, u zespołu i, i tu, tu jest potrzebny czas, ale ja myślę, że dzisiaj było lepiej. E, ja myślę, że chłopaki też u drugiej połowie e, pokazali charakter, e, da pierwsza też nie była i była lepa, lepsza jak wczoraj, ale nie jest to to, co chcemy. A najgorsze było to te ostatnie dwie, trzy minuty drugiej, drugiej kwarty, kiedy oni zrobili dwanaście lub piętnaście zero i odjechali, nie? Ale u drugiej połowie nie, nie podali się, e, zrobili dwadzieścia zbiórek w ataku i myślę, że to jest taka baza, da możemy e, pracować na, na jej. Ja myślę, że te mecze były ważne i dobre dla nas.
Mówi trener dużo o tym okresie przygotowawczym. Zwariowany ten okres przygotowawczy, sparingi odwoływane, zmieniane. Tak naprawdę potrzeba by było jeszcze dwóch, trzech tygodni, żeby tak naprawdę ta drużyna w tym kształcie, który teraz jest, znalazła odpowiedni rytm i tożsamość.
No, no na, na pewno by było dobrze za nas, że mamy jeszcze <laughs> dwa, trzy tygodnie, nie? Wiemy, jaka jest była sytuacja, liga szybko startuje i wiemy, jak gracze przyjechali i też nie, przyjechali też jedni mieli kontuzje, jedni nie trenowali, nie było możliwości trenowania, ale myślę, że to, to tak jest teraz, taka jest sytuacja i wszyscy musimy się zdążyć z tą sytuacją. Ja myślę, że u klubu wszyscy bardzo dobrze pracowali, da, da mamy ten zespół, który mamy tutaj teraz. Mam nadzieję, że ten zespół za, za miesiąc, dwa będzie pokazał ten swój potencjał, ale też mam, też wierzę w to, da, da będziemy gotowi też za środę i da to będzie inny zespół, który, który był tutaj te ostatnie dwa dni. Jak mówię, nie, dla nas było to bardzo ważne, da Da, da mamy to, da możemy co, co lepiej te nowe gracze i dać u rotację i w zespół i nim da, da nie wiem, jak się mówi, they feel, e, czują e, te gracze, z którymi grają i da zespół czuje nich, nie?
Czują. Zespół.
E, ale tak jak mówię, ja mam nadzieję, że będzie ok.
Do meczu o Superpuchar Polski zostały tak naprawdę trzy cztery dni, bardzo mało treningów. To jest dla trenera duży ból głowy, czy po prostu ma trener takie powiedzenie, albo wygrywasz, albo wyciągasz wnioski, uczysz się
No ja myślę, da, e, myślę, da wszyscy zobaczyli też e, ten krok do przodu od wczoraj do dzisiaj. Normalnie da, ja chcę zawsze wygrać, ja też wierzę, że też gracze chcą wygrać, ale na pewno było lepiej i my zrobili dzisiaj rano analizę i meeting i niektóre rzeczy są, jak mówię, idą krok po kroku do przodu i po tym meczu też to zrobimy i ja wierzę w to, da, da będzie lepiej, lepiej z meczu w mecz. I to to no.
i walczymy w środę.
No normalnie walczymy w środę i to jest taka szansa na, na pierwszy trofej i ja lubię grać takie mecze, lubię wygrywać takie mecze i zrobimy wszystko, da to wygramy, nie?
Dzięki bardzo.
Dziękuję.
Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.